Siemaneczko, z tej strony ja, ioperek 123. W tym odcinku będziemy zmieniać obrazy. Na przykład mamy Matko, mamy, no nie wiem, ale mamy na przykład Mario Skłodowską-Curie, jakiegoś męża i zmieniamy twarz lub coś tam. Totalnie. To będzie taki odcinek właśnie. Długi dosyć. Nie, to jest pierwszy odcinek. Ale najpierw zobaczmy sobie, jakie zdjęcia. Na pewno będziemy photoshopować. Może Putina, Putina. Putina, Putina. Będziemy ze Putina. Dioda. Dobra, ale Putina. Władimir Putin. Kto pisze jakiś po Putinowi. Po Putin. O, to jest najlepsze zdjęcie. Takie. Wiecie, dlaczego jest taka mina? Masz jakiś problem? Co masz? Ja wiem, jak to zrobić. Patrzcie. Tak jest, Putina. Putina. Jebać Putina. I to nie. Dobra, nam się włącza. O, jest Władimir Putin. Jest Władimir Putin, nie? I ty najlepsze, jakby się mówiło, rysowało jeszcze. O! O, tak! Władimir Putin pełną gębą. Okej, ale jak mamy coś tutaj mu dorysować lub coś przyczepić, to ja wiem, co mamy mu dać. Ja wiem, jaki już, co mu dodać. Papierosa mu dodać, OMG normalnie. To gdzie jest taki papieros? Dobra, to weźmy jakieś coś tam. Szklany papieros. A przecież Putin jest za... No dobra, tam. Nic, nikt się nie czepia, to się nie czepia.
No jest. Nie, nie mówcie mi, że teraz będzie nawalone tego wszędzie. Tych papierosów. Chyba tak będzie. No nie. Tak będzie tak. Dobra, usuń warstwę. Usuń warstwę. Dobra, to i cyk, cyk. I teraz jesteśmy na tej klasie. No, ale to ma być na górze. I jak potem będzie miał takie, o, ale musimy najpierw to wyciąć. Więc no. Plik nowy. Ale taki. I robimy plik nowy. Usuwamy tą część taką zapisiałą. Czy jak to tam wyzeruj. Nie, ale dobra, to nam nie będzie potrzebne. Tylko to. I elegancko. Teraz Władimira Putina to normalnie się by dało. Odznacz i teraz ja chcę zaznaczyć. Okej, pyk, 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 pyk. I cyk. I pyk. No i mamy. Papierosa, papierosa, papierosa. Chcesz papierosa? Fuj. Czekajcie, bo ty trochę źle zrobiłem. Gumka. Oj, tutaj trzeba No, trzeba tutaj poprawić, bo to tak nie może. Trzeba dla Putina to by można było, ale to jest profesjonalny rysunek Putina. Oj, panie, tutaj jest takie już wziął. Takie czarne to rysuję, żeby... No. Jak to Polacy mówią, nie strasz, nie strasz, bo się zesrasz. No okej, okej. Dobra, Putin jest gigaczadem. No nie jest właśnie. Jakbyśmy mieli narysować Putina z okularami, to by on tak wyglądał.
Z okularami mu lepiej. Ale nie, no. Lepiej nie. Chodźmy se tutaj. Zamiast papierosa to okulary MLG. Okulary MLG. Takie. Putyry, pry, pry, pu, pu. Okej. Dobra, to się nie liczy. To. Dobra. I pędzel, pędzel. Pędzel, pędzel, w której ręce. I dobra, i wymazujemy to. Bierzemy tym. Teraz cyk, oznacz. Bierzemy to i rozciągamy. Pyk, pyk. Ja sobie tak zawsze robię. I dobra, jak już mamy to skopiowane. Dobra, ale weźmy. To tutaj nie. W razie czego to mam skopiowane i... Okej, i jeszcze tło bym mógł mu zmienić. Czekajcie, czekajcie, bo to musi być tło. Czekajcie, czekajcie. Ale co tu się stało wtedy? Czekajcie, pak. Jak ja nie usunę, to i nikt nie usunie. Dobra, to musimy zwiększyć do tylu. Teraz co to wytnijmy. Wytniemy mu. Już nie będziemy tacy, że aż mu nie wytniemy obrazka, nie? Ale obrazek dobrze wyszedł. Tylko że teraz problem z tym wycinaniem. No w ogóle, że tak nie mogę od razu. Dobra, tam.
Ja wiem, co mu z tyłu dać tam zamiast tego tła. Ale ja wam nie zdradzam. Sami zobaczycie. Dobra, więc widzimy się po przerwie, jak już to zrobię. No. Dobra, już jesteśmy po kilku sekundach przerwy. Teraz już mamy wszystko zrobione. Teraz aby wykumkować to z tyłu. I już mamy giciorek. Już nic nie będziemy musieli robić prawie. Tylko jeszcze doczepić obrazek taki dobry. I no. I już. Okej. Pewnie widać, że jakowa jakość. Ale tak. Okej, i mamy już, no i teraz tło MLG, MLG, tło MLG. <laughs> Okej, i pyk. Czekajcie. Okej. I to musi być coś na samym dole. I jest! Władimir Putin! Jeszcze mu napiszę. Putin w 2022. Jest, normalnie. Ten film będzie się pewnie nazywał Rysujemy Putina lub Zmieniamy Putina. Ale no patrzcie, no ta fajka wygląda jak prawdziwa prawie. Pa.
Kto by tu się skojarzył, że to jest nie fajka jego. Jakby tej końcówki nie było, to naprawdę by było widać, że to jest jego fajka. Bo to jest ten sam cień, nie? Jaka masz problem? Dobra. <laughs> Dobra, będę robił grupę, gdzie będzie aby no, rozmawianie ze mną, nie? I tak dalej. Discord będzie. No. I tam będzie dużo rzeczy. I też tam będę wysyłał takie zdjęcia, więc nazwijmy to put in w PNG. W moim tym, no. I dobra. I mamy, kurde. Dobra, i mamy, więc no. Dobra, teraz ale zobaczmy tutaj, tu mamy, bo wiecie. Jest Putin. Putin. I piu, piu. No i się rozumie. Nie ma copyrightów, nic. Możecie sobie ściągać i wysyłać gdzieś. A mogę wziąć takie tło. A czy te... Tak. Takie. Ale i takie. Ale no dobra. No więc to było na tyle w tym odcinku. Ja byłem ja, wy byliście wy. No więc nara i widzimy się może w tym dniu lub w kolejnym dniu. Bo pewnie jak to widzicie, to jest pewnie 30 czerwca, gdzieś tak 21:40, 45, cicho.